Dziś chcielibyśmy pokazać dwie piękne, piaszczyste plaże północnej Korsyki. Plaże dość dziewicze, nieprzesycone komercją, a jednocześnie bardzo urokliwe, otulone malowniczym pięknem francuskiej wyspy. Obydwie plaże zlokalizowane są mniej więcej w połowie północnego wybrzeża Korsyki i znajdują się w pobliżu kempingu Les Oliviers w miejscowości Ille Rousse, który stanowił naszą bazę noclegowo-wypadową w tej części wyspy. O kempingu Les Oliviers opowiadamy w poprzednich odcinkach podróży po Korsyce. Tuż po śniadaniu udaliśmy się widokową szosą nad wytypowaną dzień wcześniej plażę Bodri. Plaża Bodri oddalona jest niespełna siedem kilometrów od kempingu Les Oliviers. Blisko, prawda? Na parking, który oddziela plażę od ulicy, dotarliśmy zaledwie kilka minut. Parking przy plaży Bodri jest duży, wygodny i płatny. Mieści kilkadziesiąt pojazdów. Kosztował nas dwa i pół euro za cały dzień postoju. Opłatę uiszcza się u strażnika w budce tuż przy wjeździe na teren parkingu. Jego lokalizację zostawiam jak zwykle w opisie pod filmem.
Jedzie. Nie zatrzymuje się?
Idąc wprost z parkingu na plażę Bodri, zaskoczył nas niecodzienny widok. Ubitą ścieżkę przecina wąskotorowa kolej i to dosłownie. Korsykański mały pociąg jest ciekawym sposobem transportu, umożliwiającym zwiedzanie i podziwianie prześwietnych widoków zza okien małych wagonów. Tuż po przekroczeniu torów wąskotorowej korsykańskiej kolejki dotarliśmy na plażę. Plage de Bodri to naszym zdaniem plażowy fenomen. Plaża o długości około czterystu pięćdziesięciu metrów jest mocno dziewicza i jesteśmy wręcz przekonani, że jest jedną z najwspanialszych w tej części Korsyki. Bodri Beach cechuje drobny jasny piasek i bardzo kameralna atmosfera oraz urokliwa, leniwa okolica. Na miejscu dostępny jest bar z przekąskami i napojami. Bar czynny jest wyłącznie w okresie letnim. Znalezienie wolnego miejsca na plaży Bodri nie stanowiło absolutnie żadnego problemu. Znikoma ilość plażowiczów pozwoliła na totalny relaks praktycznie w ciszy.
Olu, co budujesz? Powiedz tacie. Jeszcze nie wiesz? To idziemy dalej w stronę skałek.
Po rozłożeniu ręczników i pierwszej kąpieli postanowiliśmy pospacerować brzegiem morza o przecudownym kolorze wody.
Tak.
Ale nie mam dwóch łopata, ale pozwolę ci moją, bo ja będę kopał rękami.
Dobra.
Bo lepiej mi jest rękami niż łopatą, dobra?
Dobra, no to idziemy.
To taki mały korsykański raj, ale pamiętajcie, nie jest to idealna plaża dla rodzin z dzieciaczkami. Morze jest tutaj otwarte, a plaża nie okryta żadną zatoką. Ponadto morze w szybkim tempie nabiera głębokości. Na końcu plaży Bodri znajdują się urokliwe kamienie wystające wprost z morza. Miejsce oblewane przez krystalicznie czyste turkusowe morze idealnie nadawało się na pamiątkowe zdjęcia.
Od mnie, tak jak teraz szliśmy.
Po chwili przerwy w męskim towarzystwie powędrowaliśmy ścieżką, by poznać dalszą okolicę korsykańskiej plaży. Agata została z książką w ręku na plażowym ręczniku, a ja wraz z synkiem powędrowaliśmy przed siebie. Po kilkuset metrach leniwego spaceru opatrzonego w przepiękne widoki na lazurowe Morze Śródziemne, dotarliśmy niespodziewanie do kolejnej plaży, plaży Ghjunchitu.
Nie wiem, czy tędy przejdziemy.
Plaża Ghjunchitu Corsica otacza mieniąca się tysiącem kolorów śródziemnomorska roślinność, a kolor morza nie przestaje zadziwiać.
No, na przykład ten pierwszy to co to? Czyja to głowa?
Otoczona niewysokimi, mocno zalesionymi korsykańskimi górami i makią plaża Ghjunchitu rozciąga się na długości pół kilometra.
No zobacz, stop, stop.
Tak?
No.
To jest prom?
No jak? Tak. Umiem? Miał promików siedem. No.
Ta północna, korsykańska plaża to nasze kolejne ciekawe odkrycie na wyspie. Nietknięte wybrzeże północnej Korsyki, przyroda, kolory i krajobrazy z pewnością mile zaskoczą niejednego turystę. Pospacerowaliśmy chwilkę z synkiem po plaży i zdecydowaliśmy się wrócić po niespełna kwadransie z powrotem ścieżką na plażę Bodri, gdzie spędziliśmy wspólnie czas i zostaliśmy, korzystając z jej dosłownie wszystkich uroków, aż do późnych godzin popołudniowych.
Hello.
Pomalutku.
My z tatą lubimy się tak wspinać, wiesz? Ja z tatą lubię się wspinać po skałach, wiesz?
No słyszałam.
Ło, o, o. Chodź zobaczyć, jak ładne pole. Zobacz, zobacz tu przed tobą.
Ile kwiatów.
Zamykają się już, prawda?
No bo wiesz co, bo one chyba już przekwitły te kwiaty.
No. I co? I kiedy się otworzą, mama? I przekwitły te kwiaty.
No już chyba już się nie otworzą.
Późnym popołudniem wróciliśmy na parking, skąd udaliśmy się na oddalony około siedmiu kilometrów kemping Les Oliviers. Dzień uważamy za bardzo udany. Północna Korsyka niczym nie ustępuje turystycznym miejscom w południowej części wyspy. Plaże na północy, choć bardziej otwarte na morze, są równie malownicze, a okoliczne otoczone górami atrakcje warte poznania. Którąkolwiek część Korsyki wybierzecie na rodzinne wakacje, będziecie na pewno zadowoleni. Tego jesteśmy pewni. Wyspa jest bardzo zróżnicowana i nieskazitelnie piękna. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli podobnie jak my uwielbiasz dziewicze plaże, które nie są przepełnione ogromną ilością turystów, daj proszę łapkę w górę. A jeśli masz ochotę się z nami poszwendać i odkrywać kolejne miejsca i atrakcje, zasubskrybuj choćby na próbę nasz kanał. Salut!